Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku z Hero Zero. Jak widzicie, już mam 25 poziom. Tutaj trochę się pozmieniało. Staty pododawałem. I tak, jesteśmy wyżej w rankingu na pewno. Tutaj jestem już 2094 <clears throat> i mamy właśnie, robię tą misję, zadanie nadzwyczajne. Tak. No. I będziemy szli na zadanie nadzwyczajne. Mamy tutaj 73%. Dzisiaj odbędę jeszcze te 10 treningów, które można. I spróbuję znaleźć te medale jeszcze, chociaż w co bardzo wątpię. Tutaj już zrobiliśmy. Tu wystarczy pokonać Łotra przy eliminacji Dryjanka Erandkę. Nie wiem, jak to się czyta. Zrobiłem jeszcze dzisiaj uratowanych, żeby je uratować. No, tu to będzie trochę ciężkie. <clears throat> No to tak, czekamy, aż to się skończy. Jeszcze wam pokażę, gdzie będziemy mieli atak na gildię o 12 i obronę, którą przegramy raczej, na pewno. Tutaj Duel Masters osiągnął 41 poziom. Ja jestem drugi w gildii. Tak, no to dobrze. <clears throat> To tu wam jeszcze mogę pokazać, zanim pójdziemy na to zadanie nadzwyczajne. Pojedynek. Minut. A 15, 14. No. Tak, mniej więcej tutaj wygląda. Już wam wczoraj wstawiłem o 19 odcinek pierwszy. Musimy to wygrać. No, wygraliśmy. I mamy tak. Coś dostajemy. Teraz to jeszcze siebie ulepszymy. <clears throat> Tę siłę i kondycję. Przepraszam za lagi, no ale źle. Tak. Cyran ma piąty. Jeszcze przegrał na pewno. Ole fart, nie wiem. Dobra, tutaj kogo będziemy mieli. No, ja ten kostium właśnie chciałem, ale to peleryna. Dobra, to załóżmy ją na chwilę.
I pójdziemy na to, spróbujemy chociaż, ale przegramy. No, mało mu życia zostało. W następnym odcinku myślę, że już go pokonamy. Tutaj na moim drugim koncie zrobimy sobie jeszcze tutaj walki. Tutaj będę robił tak na odwal, bo wiedziałem. Znaczy, <coughs> sorry, ale jestem chory. Tak porobić. Tutaj zaatakujemy jakoś 30, bo sorry, że atakuję jakichś takich nubów, no ale chcę sobie być lepszy w rankingu. No i misję? O, dwie oponki, no. No właśnie. Tak, jeszcze tutaj zaatakujemy tego. Nie no, z tym to przegram. O! O, 5 AP. Czasu, <clears throat> no trzeba być lepszym w rankingu, no sorry. O, to mi się... Uuu, większe... Ignoruj. Ja mam broń rzucanej. Ale tak. No, to tutaj jeszcze. Nie, 38. Dobra, na odwal. Wow. Ale fajnie. No dobra, no to tutaj na PL2 zapraszam Was do tej gildii Day of That. Przyjmujemy spokojnie. Tak, mam historię, wszystkie wygraliśmy. Co to wam jeszcze? Zapraszam Was do... Dobra. Zapraszam Was do gildii Piaskownica na pl8. Sorki, muszę to wyłączyć. O, no i to chyba będzie na tyle. Będę starał się jakoś regularnie. Będę się starał codziennie rzucać filmy z tego, ale nic nie obiecuję. No to chyba to na tyle, no to trzymajcie się, cześć.